O Kościele, w którym żyjemy i którym żyjemy, rozmawiamy w piątki na antenie Radia Fiat z księdzem Mariuszem Bakalarzem, rzecznikiem Archidiecezji Częstochowskiej, i dzisiaj także zaglądamy do tego, czym żyje Kościół. Może zacznijmy od tego, że już nie ma dyspensy od uczestnictwa w Eucharystii w Kościele. To jest znak, który pokazuje, że pandemia odchodzi, ale też taki znak, żeby się określić i sobie przypomnieć, co powinniśmy.
W ogóle to szczęść Boże.
Nie dopuściłam do głosu, już widzę.
Nie pierwszy raz, nie ostatni chyba. Otóż tak, rzeczywiście zgodnie z decyzją Konferencji Episkopatu Polski, bo to wszyscy biskupi zgromadzeni na ostatnim posiedzeniu Konferencji Episkopatu Polski podjęli decyzję, że no, te warunki, jakie mamy, czyli liczba zachorowań, poziom zaszczepienia, właściwie dają już możliwość, no i limity, które zostały już na tyle zniesione, bo przypomnijmy, że obecnie jest to 50% miejsc i to jeszcze warto doprecyzować, zarówno siedzących, jak i stojących, bo to umknęło, a od najbliższej niedzieli z kolei będzie to już 75% miejsc, bez wliczania do tej liczby osób całkowicie zaszczepionych, no, daje właściwie możliwość tego, że każdy, kto chce uczestniczyć, może.
Mhm.
Zatem jest to już właściwie powód do tego, by znieść te dyspensy, które obowiązywały do tej pory, czyli no, zwolnienie z tego obowiązku, który każdy z nas ma, uczestniczenia we mszy świętej w niedzielę i święta nakazane. Oczywiście dalej ta dyspensa będzie, dyspensować się mogą ci, którzy są chorzy, no, do niemożliwego zobowiązać nie można, albo osoby, które byłyby z jakiegokolwiek istotnego i ważnego powodu nie mogłyby uczestniczyć, choćby posługując chorym, czy w inny sposób będąc zaangażowanymi w akcję pomocy. Czyli właściwie kto chce, ten może, tu już nie ma najmniejszego problemu.
Odpowiedni dokument, dekret opublikował arcybiskup Wacław Depo, metropolita częstochowski. Dekret w sprawach adaptacji życia religijnego w czasie pandemii. O wszystkich tych przywołanych przez księdza sprawach pisze. Podtrzymany jest zakaz stosowania wody święconej w tak zwanych kropielnicach, z tym, że można i w liturgii oczywiście używać, ale myślę, że tutaj to nie dotyczy tych kropielnic, które działają na takiej zasadzie jak dezynfekatory, bezdotykowo.
Takich automatycznych. One się pojawiły w wielu kościołach.
Mhm. Taka trochę odpowiedź na potrzebę czasu.
Tak, i one gwarantują bezpieczeństwo, bo jednak okazuje się, że jeszcze nie są do końca bezpieczne takie kropielnice otwarte, gdzie każdy zanurza rękę, jedna osoba po drugiej. Tu jeszcze musimy chwilę poczekać, zanim zanim będzie to już bezpieczne. Natomiast tam, gdzie są takie właśnie kropielnice automatyczne, nowoczesne, można śmiało z nich korzystać i nie bać się. I oczywiście, jeśli ktoś wodę święconą potrzebuje, też nie ma problemu, wystarczy duszpasterza poprosić, wodę pobłogosławi, przygotuje, można sobie zabrać albo przynieść swoją wodę, zostanie poświęcona, w domu można korzystać.
Mhm.
To nie znaczy, że jest zabroniona. Natomiast jest to jeszcze zbyt ryzykowne.
Mhm.
Natomiast pozostałe rzeczy już prawie, prawie wracają do normalności. Więc ta adaptacja to tak właściwie trzeba powiedzieć, że adaptujemy się znowu do prawie że normalnego stanu.
Mhm.
Oczywiście z tym, co jeszcze wymaga ostrożności, czyli w tym dekrecie są wskazane rzeczy, tak jak jeszcze dezynfekcja, pewne środki ostrożności. No i przede wszystkim mamy się nadal stosować do tego, i co określa prawo państwowe. Te nakazy mamy jeszcze przestrzegać w takim zakresie, w jakim one będą nadal wydawane i w jakim będą obowiązywać.
Mhm. Zachowanie pewnej odległości od siebie i stosowanie środków czystości i dezynfekcji. Myślę, że to dobrze będzie, jeżeli <laughs> zostanie na zawsze.
No, oczywiście pewne to my się tak czasem zastanawiamy, jak to będzie po pandemii i jak to żartobliwie jeden z ludzi zapytał, a czy po pandemii trzeba będzie nadal myć ręce?
I nie tylko w kościołach, to w ogóle myślę, że jest dobry nawyk.
<laughs> To no, nie tylko po pandemii, ale i przed i w trakcie.
<laughs> Przed pandemią dobrym zwyczajem było mycie rąk kilka razy dziennie i to spokojnie wystarczy.
Tak więc myślę, że to jeśli zostanie po pandemii, to <laughs> będzie dobrze, ale oczywiście tu mówimy szerzej o tym, czy co się zmieni w naszych relacjach, ale pewnie jeszcze długi, długi czas będziemy musieli stosować pewne środki ostrożności wobec siebie dla własnego dobra i z miłości bliźniego, bo to o niej też nie zapominajmy, że jest istotna w tym wszystkim. Ale powoli wracamy do normalności, przynajmniej teraz. Znów się mówi o jesieni, o kolejnej fali i być może znowu trzeba będzie te środki ostrożności trochę zastosować inne, ale będzie prawie normalnie i z tego się cieszmy, że możemy wrócić. Kto tylko chce, będzie mógł wrócić do kościoła, do uczestnictwa w sakramentach, w sakramentaliach. Zapraszamy.
Będzie widać nas więcej. Wracamy do rozmowy już za chwilę. Przypomnę, że rozmawiamy o kościele tym naszym, częstochowskim. Ksiądz Mariusz Bakalarz, rzecznik archidiecezji częstochowskiej w studiu Radia Fiat. Mówiliśmy o tym, że już nie możemy zasłaniać się dyspensą, bo być może były takie przypadki, że było wygodniej nie iść do kościoła, a teraz już tej dyspensy nie ma. I też trzeba powiedzieć, upał za oknem, że kończy się rok szkolny. Studenci w czasie sesji walczą gorączkowo z kończącym się rokiem akademickim.
Walczą o zaliczenia, no i będzie nowy rok akademicki i taka okoliczność, że można także w Wyższym Instytucie Teologicznym na przykład naukę podjąć od nowego semestru, od października, od nowego roku akademickiego.
Otóż mamy taką uczelnię, uczelnię z piękną tradycją.
Wyjątkową, prawda?
Będzie obchodzić w tym roku 40-lecie swojego istnienia. Początki to studium dokumentów soborowych. U początku stoi biskup Stefan Bareła, który postanowił właśnie, żeby był taki instytut, taki ośrodek, który będzie pomagał też studiować, zrozumieć i zastosować dokumenty Soboru Watykańskiego II. On się przerodził w taką małą uczelnię. To losy były ciekawe i zawiłe. W każdym razie dziś mamy Wyższy Instytut Teologiczny, jedyny taki w Polsce, jeśli dobrze pamiętam. Uczelnię kształcącą po pierwsze katechetów, tak byśmy to powiedzieli. Można ukończyć tam studia teologiczne, specjalizować się w katechezie i pracować, ale można także ukończyć studia teologiczne, żeby wiedzieć więcej.
Dla siebie.
No, tak, dla własnego rozwoju, dla własnego zbudowania.
Mhm.
Ale mamy także tak zwane studia okołoinstytutowe, gdzie można poszerzyć swoje kwalifikacje jako takie studium podyplomowe. Mamy studium dla katechezy przedszkolnej. Mamy także studium muzyki i liturgii kościelnej, czyli tak zwane studium organistowskie. Mamy także studium duchowości chrześcijańskiej, studium życia rodzinnego. Mnóstwo różnych form, w których można uczyć się, nie tylko studiować, ale też w studium poszerzać swoje wiadomości. Zapraszamy do tego, by poznać nasz Wyższy Instytut Teologiczny. No i jeśli ktoś zechce, to także tam studiować. Naprawdę dobry poziom naukowy, dobra też atmosfera. Kilka dni temu gościł tutaj ksiądz Łukasz Połacik wraz ze studentkami, z siostrą i z panią Zosią.
Mhm.
Opowiadali, ale też opowiadali właśnie o tym, że no to jest uczelnia kameralna, nie jest to wielka uczelnia, ale też właśnie ta kameralność sprawia, że jest no i elitarna, ale to jest inna atmosfera, gwarantująca też taką bezpośrednią relację.
Że jest elitarność. <laughs> Mhm.
Zapraszamy zatem do tego, by poznać nasz Wyższy Instytut Teologiczny. Na stronie Instytutu wszelkie informacje można uzyskać, poznać, no i być może nawet studiować.
Mhm. A jeżeli ktoś wybiera się do szkoły średniej, do liceum i jest młodym mężczyzną, to przypominamy, że jest niższe seminarium duchowne. Bardzo ciekawa szkoła, zupełnie unikalna, jedyna, rzeczywiście jedyna taka Oj, chyba nie tylko w Polsce, jedna z niewielu w ogóle. Przypomnę, że papież emeryt Benedykt XVI niedawno się do szkoły odezwał. W bardzo sympatyczny sposób napisał list po prostu. W tej szkole będziemy w najbliższą sobotę, tam dzień skupienia dla lektorów, ale nie tylko, bo też kościół stacyjny. Jest rok Świętego Józefa i o 16:00 będziemy transmitować mszę świętą. Przewodniczyć jej będzie biskup Antoni Długosz.
Zapraszamy do niższego seminarium duchownego, Liceum Ogólnokształcącego Archidiecezji Częstochowskiej, tak się nazywa.
Przygotowują podobno do matury bez korepetycji.
Tak, to też szkoła elitarna, bo uczniów w rodzaju męskim, to trzeba zaznaczyć, bo szkoła męska, jest niewielu, ale to właśnie też gwarantuje inną formę kształcenia, bardziej indywidualną.
Taka malutka dyskryminacja. Mhm.
I rzeczywiście chyba matury tej szkole przechodzą bez najmniejszego problemu, nawet w tej covidowej epoce podobno poszły całkiem nieźle. Zapraszamy młodych mężczyzn, którzy chcieliby w tej szkole, powiedzmy, rozpoznawać też swoje powołanie. To nie znaczy, że jeśli ktoś idzie do niższego seminarium duchownego, to już musi iść do wyższego seminarium duchownego.
Może też, ale to jest czas na przyjrzenie się sobie, okolicznościom i na podjęcie decyzji.
Nie. Zapraszamy do naszej jednej, jedynej takiej szkoły, do niższego seminarium duchownego.
Jeżeli ktoś będzie chciał później, to jest jeszcze wyższe seminarium duchowne, o którym nieraz też rozmawiamy.
Zapraszamy. No właśnie dla tych, którzy chcieliby, którzy są już po maturze, albo maturę zdawali w tym roku i myślą też i po studiach, i po pracy, bo są już tacy, którzy mają nieco dłuższą drogę do seminarium.
Albo są po studiach. Mhm.
Zapraszamy do kontaktu z naszym wyższym seminarium duchownym, którym już można przygotowywać się do kapłaństwa, rozpoznawać już tak na poważnie swoje powołanie. Zapraszamy. No i Życie jest jedno i trzeba je dobrze przeżyć.
Życie jest tylko jedno. Tak jest. Dziękuję pięknie za spotkanie. Ksiądz Mariusz Bakalarz, rzecznik Archidiecezji Częstochowskiej.
Z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.